Witam ponownie w Omercie, z tej strony Czaberdach. Ehm, dowiedzieliśmy się już od Frediego, że mamy swój interes przyczepiony do interesu Damulki. E, I co? I zerknijmy, co tu się dzieje. Możemy zmniejszyć sobie niesławę sto pięćdziesiąt. Chyba skorzystam z tej em, propozycji.
My neck is starting to hurt. Worth going to hell for.
Dalej. Przestrzeń magazynowa na razie jest wystarczająca. Wskaźnik sympatii również. O, broń palna. A i owszem, to by się bardzo mi przydało.
Hey, you tell them I'm
Od tego pana może nie. Trunek nie. Piwa na razie nie sprzedaję, ponieważ aby wykonać następne zadanie związane z klubem nocnym, potrzebuję pięćdziesięciu browarów, więc na razie się wstrzymam i oprócz tego zatrzymam pracę spelunki. Nie będę zarabiał przez to, Holender, nie będę zarabiał. Nie, muszę trochę zarobić, bo jest noc i do cholery będzie mi potrzebna forsa na wypłatę dla moich bandziorów. I tak, popularność klubu po mojej ostatniej akcji się zwiększyła o jeden. Ha. No właśnie. Co się jeszcze dzieje? Jeszcze tu mam coś nieodkryte. Auta. I tu mam coś nieodkryte. Urzędnik miejski. Dalej. Lokal. Co? Powra- wrócili ludzie.
That's some quality liquor.
Kapitalny trunek.
It almost makes me forget those dogs from the blasted revenue service who keep sniffing at my money.
Co się dzieje? O, nie mam tyle, stary. Niestety, nie mogę ci tego zaoferować. I wrócił ktoś jeszcze.
Work makes me thirsty.
Aha, zastępca szeryfa. King. Aha, zmniejszyliśmy niesławę. I zjawiły się dodatkowe opcje w naszych zadaniach. Broń palna. Sprzedaż. Czterech sztuk za sto pięćdziesiąt. O, Samuel, chyba żart... Aha, nie żartujesz. Dobra, to się na razie wstrzymajmy z tym wszystkim. Jeszcze specjalne się zjawiły. O dwa za trzysta. Znowu z tego skorzystam.
My neck is starting to hurt. No rest for the boss.
I czekamy na, powiedzmy, wypłacenie forsy, zmniejszenie niesławy.
What I do best.
Kupiliśmy broń palną, więc możemy ją od razu opchnąć gościowi za fajną kasę.
My associates need a Worth going to hell for.
Eee... Chwila, moment. Coś tu się zjawiło. Pewnie w trunku. Tak. Albo w specjalnych.
Nie, w trunku, w trunku, dobrze. Więc mm, co ja mówiłem, że czekam na wypłacenie forsy moim ludziom i wtedy mm, mam zamiar zaprzestać pracy spelunki, żeby uzbierać pięćdziesiąt browarów. Więc w tym czasie nie chcę mm, na nic wydawać, ta nieruchomość będzie stała odłogiem, pizzeria nie zostanie ulepszona, a w sumie browar też nie. No i, no i czekamy. Ktoś wrócił.
There's a reason why I'm the boss.
Zastępca szeryfa znowu. Zmniejszyliśmy sobie poziom niesławy. To da nam trochę spokoju od glin. I
Those clowns were no match.
broń palna została sprzedana. Ok, mamy czterdzieści dwa browce. To jeszcze jest niewystarczająca ilość. I możemy sprzedać broń, ale to jest tanio. Więc chyba nie. Kupić piwo. To by załatwiło bardzo szybko moje wszelkie problemy, więc zdecyduję się chyba na to.
Aye, proud Irishman.
A real boss ain't afraid of grunt work.
You know what that...
O kurde, sprzedałem. Nie, co za baran ze mnie. Sprzedałem piwo. <laughs> Dobra. Czekamy w takim razie. <laughs> Baran ze mnie. Okej, może coś w piwie się pojawiło. Nie, niestety. No, wydłużyłem sobie tylko czekanie na browce. Muszę czekać na zlecenie i kupić odpowiednią ilość browarów. Browce, browce, sprzedaż. Jest. piętnaście browców.
Hey, soldier, here's the deal.
Zosta- kupuję.
Worth going to hell for.
O. Przegapił znowu termin pożyczki, to drań. A mi jest kasa potrzebna i browce. No nic. Dobra. Zostało kupione piwo albo sprzedane. Pożyczka pięćset. Hmm. J J.
It seems that I've stumbled upon a minor problem.
O, okej.
A real boss ain't afraid of grunt.
Sprzed-, y, pożyczę ci kasę. Czekam na browce z niecierpliwością. I w międzyczasie zobaczmy, co tu jeszcze jest. Działka budowlana. Następny informator, wymuszenie. Startujemy z tym, owszem.
Nobody does things the way I
Jest również y, Lokal do wynajęcia i to wszystko, co mogę zrobić w tym momencie. Wrócił z...
Since we're all doing some business, how about buying some weapons we no longer
O, pięć sztuk broni za sto pięćdziesiąt. Tak, zdecydowanie, stary. Czy mamy już... Mamy już browce, dobra. Czyli ruszamy z zadaniem. To będzie to. Start.
It'll be good for business.
I możemy ruszyć również ze spelunką, rozpocząć jej pracę i zacząć zarabiać jakieś sensowne pieniądze. Ktoś wrócił.
It's a nice job, no?
Aha. Co się wydarzyło? Aha, po prostu piwo straciliśmy. I mamy cztery zadania jeszcze do wyboru. Zbuduj hotel, trunek w liczbie dwudziestu i punkt bukmacherski, wstrząsnąć rakieterami, bandziory. Ale wpierw, zanim zajmiemy się bandziorami, ja bym z chęcią popatrzył, co ja mogę zrobić. Nie mogę ci sprzedać, niestety, trunku, bo nie mam. O, mogę sprzedać broń palną, ale nie mam takiej ilości. piętnaście za sześćset to jest za darmochę, stary. To jest za darmochę. Ja nie sprzedam ci takiej ilości broni za taką mizerną cenę. Hmm. Nie, zdecydowanie nie. E, więc, co się wydarzyło?
There's a reason why I'm the boss.
Aha, zlecenie. Y, I jeszcze ktoś wrócił.
My wage should reflect that.
Znaleźliśmy dwa ciekawe miejsca. Jedno to mieszkanie celebryty i drugie to klub nocny. No pysznie. W każdym razie ja bym się z chęcią zabrał za e, następną misję, bi-, bitkę.
I thought you'd ask me soon.
E, I, i w sumie sprawdziłbym, co tutaj w pizzerii mogę ulepszyć. Broń palna w ilości pięć. Jasne, że tak. I ciężarówka. trzysta brudnej kasy. Elegancko. I wrócili... O, i jest bitka. <clears throat> Teraz. Vincenzo, ciebie zdecydowanie z Tommy Gunem biorę na akcję. Złotą rączkę z dwururą biorę na akcję. Wolfa z, ze strzelbą biorę na akcję. I Wyskropka z pistoletem również biorę na akcję. Teraz osiemdziesiąt i sześćdziesiąt. Ciebie przypisuję jako wsparcie. Część wrogów nie będzie mogła wziąć udziału w tym starciu. No pysznie. Miejscowi gangsterzy przyciskają głównego dostawcę klubu Harlem. Złóż im wizytę i zadbaj, by dobrze zrozumie-, zrozumieli tę lekcję. Startujemy!
What? What?
Mamy zabić tylko czterech. Wow. Dzięki supportowi prawdopodobnie. Nikogo nie widzimy. Złota rączka. Ty nikogo nie widzisz. Tam nie ma sensu iść. Jest sens za to na, zapewne skierować się do środka. Tylko czy ty dobiegniesz? Oczywiście, że nie, bo to szesnaście punktów akcji ci zajmie. Ale wstępnie możesz biec ile możesz. Możesz biec ile możesz. Oddajmy turę Vincenzo. Ty też jesteś daleko, drabie. I nie dobiegniesz również, ale już się skieruj w kierunku mm, jakiegoś ukrycia. Teraz oddajmy turę Wyskrobkowi, który również nie może się schować.
On it.
A to drań. Wyskrobek, biegnij na łeb, na szyję. Powiedzmy, że tutaj. Dobrze, że nikogo nie widzisz. Wolf.
Let's get it done.
Wolf, ty też biegnij na łeb na szyję, bo ty masz mało, mizernie tych punktów akcji. <clears throat> I znowu złota rączka.
What? What?
trzynaście. No spróbuj. Biegniesz na pałę oczywiście.
All right, let's go.
Vincenzo. Ty się oczywiście też nie schowasz tutaj. Nie schowasz się tutaj. I zablokujesz przejście do diaska. I nie wiadomo, czy tutaj jakiegoś gościa nie będzie przypadkiem, więc biegnij.
See me and you die.
Widzisz kogoś. O cholera. No to, no to fajnie. O. Dodaję pięć punktów akcji. Nie blokuje też raz w ciągu misji. Ile kosztuje w ogóle? Nic. Spróbujmy. On jest za beczkami drab. Spróbujmy mu tych beczek trochę uszkodzić. Oczywiście sobie też będę uszkadzał mm, moje ukrycie, no ale walimy. Jest. Trafiony, bezbronność. Mhm. Potrzebuję siedmiu punktów akcji, żeby strzelić jeszcze raz w tenże sposób. A i wykorzystam tą możliwość, umiejętność.
Whoa!
I lecimy jeszcze raz z gościem. Świetnie. Zniszczyliśmy mu trochę tych ukryć. A, mogę coś zrobić jeszcze? Nie. Koniec tury.
Ready, boss.
Teraz wyskropku. Wyskropku. Ty jesteś w dosyć ciężkim położeniu, szczerze mówiąc. Ponieważ jak się schowasz tutaj, lub tutaj, lub tutaj, to możesz znaleźć gości tam. I to może być dla ciebie arcybolesne. No nic, spróbujmy. Ups.
Horse feathers. Here they are.
Widzimy następnego.
Co oni w ogóle mają? Dwurura i pewnie karabin. Nie, też dwurura. Czyli też moje ukrycia będą, powiedzmy, w niebezpieczeństwie, jeżeli szybko czegoś nie zrobię. A zróbmy, powiedzmy, coś z, może z granatami. O, w taki sposób. Ciach. Rzucaj granat. Elegancko. I spróbuj zafundować krwawienie temu gościowi, czy temu? Mm, temu gościowi. Pudło. Ty drabie. Jeszcze raz może krwawienie. czterdzieści trzy sześćdziesiąt dziewięć. Jest, krwawi. Nic więcej nie możesz zrobić. Mafiozo teraz. Aj, aj, aj. O Boże. Ten tu, tu skąd? Spudłował na szczęście, ale na drugi raz już nie spudłował.
In business.
A, Wolf. Wolf, ty nie użyjesz granatu, bo tutaj są twoi, ale możesz ze spokojną głową siedemdziesiąt osiem procent strzelać do tego gościa. I zrobisz tak. Pudło. Trafiony. I nic więcej. Stary, koniec tury. Następny mafiozo. Aż w dupę. Vincenzo ma krwawienie. Masz krwawienie, Vincenzo? Nie masz na szczęście. Vincenzo, wiesz co? Gdzie jest y, Wolf? Doktorek by się jednak przydał. Co to daje? Wstrząśnienie zmniejsza punkty akcji, ale jaja. Akurat o tyle, ile potrzebowałem. Ty się wycofaj, stary. Użyj tej zdolności. Dziękuję ci uprzejmie i spróbuj. Holender, strzelasz w swojego w tym momencie. Dajcie spokój, ludzie. czternaście procent. Spróbujmy. Może nie trafimy. No, w nic nie trafiliśmy. No nic. Koniec tury w takim razie. Wybuch granat. Elegancko. Goście nie oberwali. Schowali się od wybuchu, ale za to... Tak, dwururko. W tego gościa. Ten gość jest niesamowicie groźny i ma sporo, naprawdę sporo życia. dziewięćdziesiąt pięć procent. Jedziesz go. Masz krwawienie, dziadu. E, I masz, powiedzmy, dwadzieścia trzy. I zostały ci trzy punkty.
Akcji. Nic z nimi nie rób. Koniec tury. Gangster teraz. O, biegnie następny dziad. Dyga, pudło, pudło.
On it.
E, wyskropku. Ty się schowaj łaskawie. Nawet Holender. Jakby tu się schować sensownie? Tak, wyskropku. Tu się schowasz sensownie. Nawet bardzo sensownie. Ten gość ma krwawienie. On zginie. Widzisz teraz dwóch. Tych nie widzisz. Ten ma krwawienie i trzeba by się go pozbyć jako pierwszego. siedemdziesiąt procent. osiemdziesiąt pięć procent. Strzelaj. Ładnie. Ładnie. Elegancko. Koniec tury. Następny mafiozo. O Boże! Krwawienie, krwawienie. O kurde, Wolf oberwał.
In business.
Wstrząśnięcie mózgu. Dobra, Wolf. Ty teraz musisz coś ze sobą zrobić sensownego. Nie, ty w sumie masz na razie sporo życia. Punkty akcji dwa. Znieśmy sobie wszystkie efekty i strzelajmy w tego gościa. To powinno go załatwić na amen. Mam siedemdziesiąt siedem procent na niego, więc załatw to ładnie.
Problem solved. Hmm.
Kto teraz? Vincenzo. Oczywiście z krwawieniem, ale przetrwasz to krwawienie. I jakby to zrobić, żeby nie strzelić w swoich? W ten sposób jedynie. W ogóle to tym. <clears throat> Z przycelowaniem, powiedzmy. No tak, to jest jedyne sensowne rozwiązanie. Oczywiście pudło. Ale jeszcze mam taką możliwość. Dobra, zniszczone im zostały wszelkie osłony. Vincenzo, ty już nic więcej nie możesz zrobić. Koniec tury. Gość musi... O Boże, biedni jesteśmy.
Let's go.
Eee, złota rączko. Cholera jasna, nie masz sensownego ukrycia również. Ale możesz dobiec tutaj, prawda? Możesz dobiec tutaj i strzelać wtedy w tych dwóch gości. Aj, zrób to. Im krwawienia nie potrzeba za bardzo, chociaż to by się przydało. Ale bardziej sensowne będzie chyba łotać w nich po prostu. Chociaż. Nie, jednak krwawienie.
Elegancko. I wykończyć tego jednego już przynajmniej. Spudłował. On przynajmniej w tego nie spudłował. Koniec tury. Wyskrobek. Wyskrobek. Ten gość nie żyje. Ten gość jest niesamowicie groźny. czterdzieści pięć procent na niego tylko. Okej, pięćdziesiąt osiem. Jest, krwawi. sześćdziesiąt dwa procent. Jeszcze mało. siedemdziesiąt pięć. Pudło. I siedemdziesiąt. Jest, dostał. I gangster będzie teraz działał. A, i oflankował.
In business.
Nie. Tragedia będzie. Dobra, ten gość zemrze przy swojej turze. W niego nie warto już nadstrzelać. W tego warto strzelać. W tego warto nad bardzo strzelać. Szczególnie, że ty masz tylko trzynaście punktów zdrowia już. Holender. I nie masz się gdzie schować. W sumie takie ukrycie lepsze niż żadne. I co? I w niego siedemdziesiąt trzy procent. osiemdziesiąt osiem. Ładnie. Elegancko oberwał. I jeszcze raz.
Problem solved.
Załatwiony. Koniec tury i Vincenzo.
All right, let's go.
Vincenzo widzi tylko jednego, tego gościa, więc... A. Dobra, w taki sposób to zróbmy. Oczywiście pudło. Oczywiście pudło. I drugi raz pudło. No tak, jak ty strzelasz przez, strzelasz przez przeszkodę, no to faktycznie nic nie narobisz. I mafiozo. Dlaczego on jeszcze nie zginął?
On it.
Wolf. A, kto to teraz? Wyskrobek. Który ma... Oj, tragedia, jeżeli chodzi o punkty życia. Trzeba ich szybko załatwić. On już ma krwawienie i ten też ma krwawienie, ale to nie znaczy, że zostawimy to w taki sposób. Zabij go, błagam.
I'm way better than you.
Jest. I zabij tego.
I'm way better than you.
Uff, udało się. Nikt nie dostał żadnej rany nieuleczalnej. Vincenzo się kiepsko sprawił. Złota Rączka znowu w tej misji się kiepsko sprawił. Wolf nawet nieźle i Win- Wyskrobek najlepiej, więc okej. Zadowolony? Nie wiem. Wystrzałowy duet.
I see you are a man who knows how to have a good time.
Przyjemny klub. Widzę, że jesteś z tych, którzy umieją się dobrze bawić.
My name is Marie Lucia.
Nazywam się Marie Lucille. Nie, ale możesz mówić mi Julia. Okej. Okay. Razem z moim partnerem Romeo i Romeo i Julia szukam miejsca, gdzie moglibyśmy się przez jakiś czas ukryć, cieszyć owocami naszych bankowych przedsięwzięć. W końcu po co kraść tyle pieniędzy, jeśli nie można się nimi nacieszyć? Użyj swoich wpływów, by zdjąć nam z ogona policję, a my pomożemy ci w twoich działaniach. Chcę dołączyć do twojego gangu, okej.